Jeszcze nie wieczór, bo mamy... Nie, niedawno była, naj, była najkrótsza noc i najdłuższy dzień, więc jeszcze jest widno. Więc dzień dobry. Jest mi bardzo miło powitać Państwa tak na oficjalnym otwarciu tej wystawy. E, wystawa została e, zorganizowana dzięki staraniom e, oczywiście osób, które robiły tę pracę, ale Marcina Sutryka, który, <laughs> który kazał im robić tę pracę.
Który im kazał robić tę pracę.
O samej wystawie e, poproszę później, e, aby Marcin opowiedział. E, a ja e, chciałabym powitać Was ze strony tutaj e, Galerii Kultura, e, czyli miejsca, w którym się ta wystawa odbywa. Jako że część z Państwa jest tu pierwszy raz, więc może powiem kilka słów o nas. A więc e, to jest miejsce, gdzie organizujemy różne przedsięwzięcia e, z dziedziny kultury oraz działań społecznych, tak można ładnie powiedzieć. A więc organizujemy warsztaty dla najmłodszych naszych tutaj odbiorców, dzieci, młodzieży. E, bardzo dużą grupą naszych e, tutaj gości, uczestników zajęć jest właśnie młodzież, nastolatkowie, którzy e, odnajdują tutaj swoją przestrzeń i swoją aktywność. E, jak się to teraz mówi, poza ekranem, ale jak tutaj przychodzą, to nawet nie myślą o tym, żeby sięgać, bo mogą rysować, malować, ale też e, brać udział w sesjach R P G, co jest e, wspaniałym tutaj przedsięwzięciem rozwijającym. E, teraz wchodzimy w nowy etap, kiedy to nasi nastoletni R P G-owcy zaczynają organizować sesje dla swoich młodszych kolegów i koleżanek, więc jak zobaczycie gdzieś takie ogłoszenie, to rekomenduję, żeby dziecko tutaj zapisać, bo to jest naprawdę wspaniała przygoda. W dosłownym tego słowa znaczeniu, bo R P G to gra przygody. Cóż my tu jeszcze robimy? Oprócz tego, że współpracujemy z różnymi e, osobami i instytucjami, jak przy okazji tejże wystawy, też e, często organiz- organizujemy takie wydarzenia dla osób dorosłych. To są nasi też bardzo wspaniali odbiorcy. E, mieliśmy, e, mieliśmy tutaj warsztaty literackie, gdzie powstała wspaniała opowieść. E, mamy też warsztaty z różnymi książkami, z autorkami, autorami. E, książek, które e, powstają. Może nie są to jakieś mainstreamowe dzieła, ale, ale na pewno niosą ze sobą ważne treści, bo to jest dla mnie osobiście bardzo ważne, żeby, żeby te treści społeczne e, w kulturze e, łączyć. E, Jako stowarzyszenie prowadzimy e, działalność od naprawdę już wielu lat i, e, i co tu dużo mówić, działamy i współpracujemy. Także zmierzam już do końca. Teraz pora na przedstawienie wystawy, przedstawienie artystów i do czego zapraszam Marcina.